Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Jest to odtwarzanie 6 stylizacji z Pinteresta, które ja sobie wybrałam i odtwarzam je z ubrań z mojej szafy. Chciałabym Was z tym filmikiem zachęcić do takiej kreatywności, pomysłowości i zobaczenia tego, co macie w szafie, żeby odtworzyć Wasze wymarzone stylizacje z Pinteresta. Pomaga szukać takiego swojego stylu i mi bardzo pomógł w kwestii właśnie takich outfitów, albo kiedy nie wiem, co ubrać, albo co kupić, co mi się podoba. Oczywiście niektóre będą podobne, niektóre będą troszkę inne, trochę zmienione. Jeśli ten filmik Wam się spodoba, to zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, pomaga mi się to rozwijać, naciśnijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o moich filmach co tydzień, a my przechodzimy do pierwszej stylizacji. Stylizacja numer 1, postaram Wam się tu wkleić zdjęcie i zaczęłam sobie od białego long sleeve'u, który już założyłam i mój jest z H&M-u. Jest to taki prążkowany z modalem. Do tego założymy sobie takie ciemniejsze niebieskie jeansy straight legi. Nie chcę, żeby były za luźne, tylko żeby były właśnie takie straight leg, trochę takie ciaśniejsze właśnie na udach. Obojętnie jaki stan, i tak mam dłuższą bluzkę i moje są z Pull&Bear i ubiorę je sobie. Tak wyglądają one na mnie. Do tego nałożę sobie taki żakiecik, taki krótki płaszczyk, nie wiem, jak to do końca nazwać, taki w każdym razie żakiecik z Zary. Kupiłam go w tamtym roku na promce i on ma takie złote, piękne guziczki, tak jak na zdjęciu ten sweterek, czy co to tam jest do końca nie wiem, ale myślę, że idealnie będzie pasować właśnie do tej całej stylizacji. To wygląda i myślę, że właśnie idealnie się spisuje. Tej bluzki spod spodu i tak ma nie widać. Dziewczyna na zdjęciu ma baletki, ja moje mam z H&M-u i myślę, że idealnie się wpisują. Ona ma chyba całe czarne, ale myślę, że te też będą pięknie pasować, takie Chanel. Właśnie jest to taka stylizacja, myślę trochę Chanel, coś w tym stylu, taka elegancka, więc sobie je nałożę. I do tego ona ma taką małą torebkę, chyba Celine, nie jestem pewna, ale ja sobie ubiorę moją Versace jeans. Tak ona wygląda. Jest taka mała, właśnie błyszcząca, ze złotymi dodatkami do guziczków i myślę, że idealnie wygląda do tego i pasuje. Myślę, że jest naprawdę dosyć podobna. I sobie ją nałożę tak i to jest skończony outfit.
Możecie ocenić, tutaj jeszcze raz Wam wstawię zdjęcie, czy jest on podobny do tego z Pinteresta. Mi się wydaje, że naprawdę bardzo dobrze on wyszedł i jest bardzo podobny, a większość rzeczy tak naprawdę możecie znaleźć w tej chwili w sieciówkach. Kolejny outfit tutaj Wam pokażę. Już zmieniłam sobie spodnie, zostawiam tą samą bluzkę, bo będzie mi potrzebna. Nałożyłam na siebie takie szerokie, beżowe dresy, które mam z H&M-u, kupiłam kiedyś na promocji. Teraz również robią bardzo podobne i również są modne, więc myślę, że bez problemu znajdziecie coś podobnego. Dziewczyna na zdjęciu widzę ma takie bardziej dzianinowe spodnie, jeśli takie macie, to jeszcze lepiej. Do tego nakładam szarą marynarkę oversize i moja również jest z H&M-u. Tak to wygląda, no ogólnie bardzo mi się podoba to połączenie kolorystyczne. I do tego potrzebujemy brązowe kozaki. Ja mam moje z Vinted, więc sobie je ubiorę. Już ubrałam. I do tego dziewczyna na zdjęciu ma brązową torebkę, którą również sobie ubiorę. Mam akurat bardzo podobnym kroju co ona. Moja jest po mojej mamie taka vintage, więc nie wiem, gdzie taką znajdziecie, ale jakakolwiek się nada. I ją sobie założę tak na ramię. To jest skończona stylizacja. Również bardzo mi się podoba. Jest elegancka, klasyczna, ale jednak taka bardziej na luzie. Inne połączenie, bo dresy, marynarka, kozaki. Bardzo mi się podoba. W kolejnej stylizacji potrzebujemy szarej spódniczki. Tutaj Wam wkleję. Moja jest z Bershki. Nawet mam jeszcze metkę przy niej. Do tego będziemy potrzebować duży czarny sweter. Mój jest z H&M-u, już parę razy Wam go pokazywałam. Bardzo go lubię i założę go sobie na bluzkę, bo tak go nie widać, a będzie mi od razu cieplej. Ona ma trochę węższy ten sweterek swój, ale ja założę taki większy, więc tak to wygląda. I ona ma do tego, widzę, brązowe lub czarne rajstopy. Ja nie mam. Również cieliste będą pasować, ja nie będę teraz zakładać, bo no nigdzie nie wychodzę. Myślę, że bym założyła brązowe do tego, ponieważ brązowe wyglądają o wiele ładniej niż czarne. Dowiedziałam się tego z TikToka i jest to prawda. Do tego zakładamy sobie kozaki czarne, takie wysokie. Moje są z Zary. No i ta stylizacja jest po prostu przepiękna. Ja bym do niej ubrała czarną torebkę z H&M-u, którą Wam również już pokazywałam. Tak wygląda moja skończona stylizacja. No jest przepiękna, jest taka klasyczna. Można ją ubrać na co dzień, na jakąś okazję.
Kolejna stylizacja również wymaga tej białej bluzki. Nie ma to większego znaczenia, ale widzę, że dziewczyna na zdjęciu ma białą bluzkę pod spodem. Może to być sweter, cokolwiek. Do tego ubrałam sobie takie czarne straight legi, takie czarno-szare, właśnie fajnie, żeby one nie były do końca czarne. Do tego zakładamy botki takie szpiczaste. Mogą być kozaki. Ja osobiście wolę botki, bo wtedy nie jest mi aż tak ciepło w nogę, jeśli jest na przykład jeszcze dobra pogoda. Tak to wygląda, no przepięknie. Do tego główna część stylizacji, czyli futro. Ja mam to futro z tamtego roku, kupiłam je na Vinted za 40 zł. Jest to naprawdę przepiękne futro. No wygląda jak prawdziwe. Oczywiście sztuczne, jest z Asosa. Wygląda zjawiskowo, wygląda <laughs> przepięknie. I do tego czarna torebka, ta sama z H&M-u. No i ta stylizacja to jest mistrzostwo. Widzę, że dziewczyna jeszcze na zdjęciu ma okulary przeciwsłoneczne, więc również dołożę, bo widzę, że mam podobne. Kupiłam je w tym roku w Stradivariusie na jakiejś letniej promocji. I sobie je nałożę. Jest to bardzo klasyczne, no w ogóle przepięknie do moich włosów to wygląda. Przepiękna stylizacja i na pewno będę tak bardzo często chodzić. Więc kolejna stylizacja. Założyłam takie <clears throat> szerokie, bardzo jasne niebieskie jeansy. One mają takie lekko zielone podtony. Dziewczyna na zdjęciu ma ciemniejszy kolor jeansów, to są bardziej takie zielono-granatowe. Ja takich nie posiadam, a uważam, że te też fajnie pasują. Do tego ubrałam sobie taki właśnie cardigan off shoulders, żeby był taki duży, oversize i mój jest z H&M-u. W tym roku również jest i ja mam rozmiar chyba L, czy coś takiego, żeby był właśnie większy. Dziewczyna na zdjęciu ma podobną torebkę, ja mam moją z Zary. Jest to taka właśnie slouchy, taka pouchy torebka. Moja jest właśnie taka beżowa, no w kolorze swetra, taka kremowo-beżowa, żeby to było na luzie. I żeby nie było nudno, to bym ubrała do tego baletki. Najlepiej jakby były one beżowe lub białe. Ja mam tylko te, więc ubiorę te, ale również fajnie pasują o dziwo do tej całej stylizacji, moim przynajmniej zdaniem. Jakbym dołożyła może jakiś czarny pasek czy coś, to w ogóle. To jest gotowy outfit, no jest przepiękny. Poszłabym tak spokojnie do szkoły, na jakąś okazję, na lunch czy śniadanie, no tak naprawdę gdziekolwiek, i na miasto, i na co dzień jest to przepiękna stylizacja i super mi się podobają te szerokie spodnie do tych baletek. W ostatniej stylizacji założyłam takie błyszczące spodnie szerokie, które kupiłam na Vinted i są z H&M-u i są w ogóle z metką. Do tego nałożę taki czarny topik, bardzo krótki. Może to być stanik właśnie, czy cokolwiek. I na to sobie nałożymy czarną marynarkę, którą mam z H&M-u. Taka czarna, zwykła, oversize i właśnie poleci na ten topik. Fajnie, żeby właśnie to było takie tutaj mały ten top, żeby trochę pokazać brzucha. Tak bardzo sylwestrowo już bym mogła powiedzieć, ale podoba mi się. Do tego ubiorę sobie moje znowu czarne botki. Również spoko będą wyglądały czarne baletki albo po prostu zwykłe czarne szpilki. Ja już wykorzystam te buty, co mam tu, czyli takie właśnie pointed, fajnie, żeby właśnie były takie z czubkiem, mogą być również beżowe, tak naprawdę jakie tylko macie ochotę. Botki mam na sobie, myślę, że fajnie do tego wyglądają. Do tego nałożymy sobie czarną torebkę, tą samą, co mam zawsze z H&M-u. I tak wygląda ta stylizacja, no według mnie naprawdę super. Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że Was zainspirowałam i że sami odtworzycie Wasze wymarzone właśnie stylizacje z Pinteresta albo te, co ja, może macie podobne rzeczy w szafie. Ja bym Wam chciała życzyć miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, wieczoru, poranka. Kiedy tylko oglądacie mój filmik, zadbajcie o siebie, poszukajcie właśnie jakichś fajnych stylizacji. No ja ostatnio właśnie tak miałam brak kreatywności i staram się właśnie nie kupować nowych rzeczy, a szukać tego, co mam w szafie. Powiedzcie, czy ten filmik Wam się spodobał i czy chcecie więcej takich serii, właśnie, że odtwarzam stylizację z Pinteresta. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie na mojego Instagrama, którego macie w opisie i tutaj też Wam podam. Subskrybujcie i widzimy się za tydzień. Pa, pa!